Witajcie rodacy! Dziś przedstawiam Wam Onyx cztery S, czyli najdroższy i najlepszy grill gazowy marki Campingaz z ich linii Series. Zapraszam na recenzję. Tak wygląda pudło z grillem i jest naprawdę spore i ciężkie, a producent umieścił na froncie sporo ciekawostek, o których już niebawem. Sprzęt i jego wszystkie elementy są bardzo dobrze zabezpieczone na czas podróży. Patrząc również, że przychodzi to na palecie, to nie ma szans, by coś się porysowało bądź uszkodziło. Tak wyglądają wszystkie puzzle potrzebne do złożenia Onyxa i nawet jak przyjrzymy się dokładniej, to większość elementów jest owinięte dodatkową pianką. Campingaz chwali się, że i tak składanie zostało skrócone o czterdzieści minut, no i ja montując całość powoli i dokładnie potrzebowałem około trzech czterech godzin. No i tutaj każdy będzie używał instrukcji obsługi, która to w prosty i przejrzysty sposób nas przeprowadzi przez proces montażu. Nie ma tutaj nic skomplikowanego, jedynie zamówcie sobie dobrą pogodę, no i by nie padało. Tak wygląda sprzęt po złożeniu i wow, jest to naprawdę spora i ciężka maszyna. Waga osiemdziesiąt dwa kilogramy, a dokładne wymiary macie podane na ekranie. Z racji tego, że samemu to będziecie składać, to poznacie jakość wszystkich elementów, a ta jest naprawdę dobra. Wszystko jest ze stali albo aluminium wysokiej jakości. Warto też dodać, że jakość spasowania wszystkich elementów jest wzorowa. Po lewej stronie mamy pustą, prawie czterdziestocentymetrową półkę, która to utrzyma obciążenie do pięćdziesięciu kilogramów. Przed nią są cztery uchwyty na na przykład szczypce, widelec, łopatkę czy pensetę. Warto jeszcze zajrzeć pod spód, bo tam mamy prowadnicę, dzięki której możemy całą półkę opuścić. Tutaj po prawej stronie mamy przycisk i po jego wciśnięciu cała półka opada na dół, dając nam więcej miejsca, gdy grilla nie będziemy używać. Składając ten element nie porysujemy boku, bo producent umieścił tutaj miękką gumę. Po prawej stronie mamy kolejną półkę, jednak ta się nie składa. Ma natomiast w sobie skrytkę i tą wystarczy wcisnąć, a ukaże się nam palnik, a fachowo mówiąc kuchenka boczna. Cała konstrukcja Onyxa cztery S jest modularna, tak więc i tu możemy zdjąć stalowy ruszt palnika, aby później go na przykład umyć. Dodatkowo, jak zwróciliście uwagę, mamy tutaj elektroniczny zapalnik, więc niepotrzebne będą nam żadne zapałki. Tutaj, jak widzicie, dysza palnika zakończona jest przeciwwietrzną osłoną zapobiegającą wygasaniu płomienia na całej jej powierzchni. Regulator płomieni mamy z przodu. Dzięki dużemu i bardzo gładko chodzącemu pokrętle dostosujemy sobie bez problemu temperaturę płomieni. Campingaz na wszystkich pokrętłach dał gumową obwódkę z wcięciami, która jest miła w dotyku i mając nawet śliskie palce w tłuszczu nie będziemy mieli problemu z kręceniem.
Z przodu mamy również pokrętła, ale trochę większe i cztery. Czemu aż tyle? Otóż każdy palnik odpowiada za swoją strefę. Lewą, dwie środkowe albo prawą. Teraz, niezależnie od waszych produktów, możemy je smażyć równocześnie. Grill ten ma technologię Insta Start, czyli wystarczy wcisnąć i przekręcić pokrętło, aby w mgnieniu oka palnik był już zapalony. Całość nagrzewa się naprawdę bardzo szybko, pomimo dużej objętości. Tutaj zawdzięczamy to między innymi autorskim palnikom Blue Flame ze stali nierdzewnej. Jak widzicie, otwory są skierowane ku górze, więc bezpośrednio ciepło grzeje nasze jedzenie. Warto też wspomnieć, że dzięki ich symetrycznemu rozmieszczeniu po całej powierzchni nawet skrajne rogi będą miały ciepło takie samo, jak i środek rusztu. No właśnie, co skrywa się pod kopułą? Tu na dole mamy mocny, ciężki i bardzo dobrze wykonany ruszt z emaliowanego żeliwa. Kawałek wyżej półeczka na dodatkowe rzeczy. Ja polecam tam upiec sobie na przykład bułeczki czy warzywa. Do karkówki pasują wyśmienicie. Łączna powierzchnia grillowania to trzy tysiące trzysta dwanaście centymetrów kwadratowych, tak więc spokojnie rodzina dwa plus dwa i nawet znajomi powinni dostać swoje porcje jednocześnie. Tutaj też mamy dwa świetne patenty. Pierwszy to taki, że po prawej stronie mamy żeberkowany prostokątny ruszt, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby go odwrócić i wtedy mamy płasko jak na patelni. Po lewej stronie, jak zauważyliście, mamy na środku okrągły, zdejmowalny element. Po jego zdjęciu mamy dedykowane miejsce na całą linię akcesorii Campingazu. Producent nazwał to Culinary Modular i ja sobie dokupiłem jeszcze. Głęboki wok ze stali węglowej z nienagrzewającą bambusową rączką, a w opakowaniu dodatkowo mamy dwie gładziutkie drewniane łyżeczki. Ja osobiście uwielbiam jednak ten kamień do pizzy. Teraz przy odrobinie wprawy na swoim podwórku możecie mieć namiastkę prawdziwej restauracyjnej włoskiej pizzy. Miło również, że otrzymaliśmy w pudełku stalowy nóż, więc krojenie po upieczeniu to będzie pikuś. Jakość wykonania tego kamienia, zresztą jak i wszystkich akcesorii, to zdecydowanie klasa premium. Prawdziwy kucharz oczywiście musi mieć też żeliwną patelnię ze zintegrowanym rusztem ze stali nierdzewnej. Spokojnie zmieści się tutaj kurczak w całości, a dzięki wysokim i grubym ściankom koniec z rozbryzgami sosu. Super też, że ma boczne wylewki, więc nalewanie zalewy nie będzie wiązać się z kapaniem.
Jeszcze nie używałem tego stojaka do pieczenia, ale już nie mogę się doczekać, aby nabić na niego jakiś drób. Dodatkowo spód jest wykonany tak, aby pozwolić na aromatyzowanie na przykład kurczaka marynatami i płynami jak piwo czy wino. Mam jeszcze naczynie do przyrządzania hiszpańskiej paelli, a ta wykonana jest z grubego aluminium, ma nieprzywierającą powierzchnię i jest łatwa do umycia. Na stronie producenta możemy dokupić jeszcze parę innych akcesorii, no i patrząc na te, co ja mam, to bankowo będą one naprawdę bardzo dobrej jakości. Wróćmy jednak do samego rusztu, bo dopatrzyłem się małego minusa. Tutaj ta lewa strona na dole ma takie wypukłe wcięcia, które idealnie by wchodziły w grilla, by ten element się nie ruszał. Dziwi mnie więc, dlaczego nie ma takich otworów w stelażu. Zobaczcie, ja jeszcze nie użyłem grilla, a już mam tycie ryski. Dobrze chociaż, że w żaden sposób to nie wpływa na działanie grilla. Fajnie natomiast, że Onyx cztery S ma cztery kółka, a dwa z nich posiadają blokadę, tak więc nawet na nierównych terenach nie ma szans, by sprzęt nam zjechał czy się przesunął. Dodatkowo, pomimo dużej wagi, transport dzięki tym kółkom jest bardzo prosty, tutaj za to leci plus. Zanim posmażymy, wartym uwagi jest system InstaClean Aqua, który odpowiada za czyszczenie. Mianowicie podczas grillowania soki z potraw będą spływać z rusztu bezpośrednio pod palniki, czyli na tacę ociekową. Tą trzeba zalać wodą w ilości siedemset pięćdziesiąt mililitrów i po jej wysunięciu zobaczymy po prawej stronie mały kranik. Ta taca nie jest płaska, jest minimalnie pod kątem, aby wszystko tam spływało. Gdzie? Jak otworzymy prawe bądź lewe drzwiczki, to na nich znalazł się mały plastikowy pojemnik na tłuszcz. Ten od góry ma jeszcze stalowe sitko, więc jakieś większe kawałki zostaną tam zatrzymane. Cały ten proces pokazany z prawdziwym tłuszczem macie na oficjalnym kanale Campingazu, no i w razie zainteresowania zapraszam do linku w opisie. Tutaj trzeba pochwalić producenta za bardzo mocno przemyślaną konstrukcję. Wszystko ma sens i bezapelacyjnie producent myśli, abyśmy my, użytkownicy, dbali o czystość, by zajęło to nam krótki czas, a to z kolei zapewni długowieczność grillowi. W środku po lewej mamy miejsce na dużą jedenastokilogramową butlę, a tą na każdej szanującej stacji benzynowej możemy kupić. Po prawej mamy puste miejsce na jakieś swoje własne rzeczy. Reasumując, jeżeli szukacie świetnego, dużego grilla, modułowego i wykonanego naprawdę dobrze, to Campingaz Onyx cztery S Was nie zawiedzie. Jest to kompleksowy kombajn, który to nawet zaawansowanego kucharza zadowoli. Szybko się nagrzewa, trzyma temperaturę i absolutnie wszystko usmaży tak, jakbyście tego chcieli, o ile oczywiście macie umiejętności, bo sprzęt nie zawiedzie.
No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.